Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj mam ogromną przyjemność zaprezentować Wam moich kolejnych ulubieńców ze sklepu Action, ale tym razem jest to taka edycja letnia, edycja urlopowa. Pokażę Wam produkty, które zdecydowanie warto jest zabrać ze sobą w podróż. Na pomysł na nagranie tego filmiku wpadłam dzisiaj rano bardzo spontanicznie. To są produkty, które od razu przyszły mi na myśl. Tak naprawdę, gdy moja przyjaciółka zapytała się mnie: Patrycja, co polecasz mi kupić z Action na wakacje? To to są rzeczy, które od razu bym jej wymieniła. Tak więc również dzisiaj się dowiecie o najlepszych rzeczach na urlop. Jeżeli chciałybyście zobaczyć kolejną część, bo zapewne tych produktów jest jeszcze więcej, ale to są po prostu takie rzeczy, które od razu przyszły mi na myśl, to zostawcie łapkę w górę. Wtedy będę wiedziała, że taki materiał powinnam dla Was jeszcze przygotować. A tymczasem, kochane, to wszystko słowem wstępu. Nie chcę już przedłużać. Chcę, abyście dowiedziały się o moich absolutnych ulubieńcach, tak więc rozsiądźcie się wygodnie, kawka albo herbatka w dłoń i zaczynamy dzisiejszy filmik. Życzę Wam miłego oglądania. Pierwsza rzecz na okres wakacyjny, o której od razu pomyślałam, to walizka. Walizka, którą już niejednokrotnie widziałyście na moim kanale. Ja już ją mam dokładnie cztery lata, od roku dwa tysiące dziewiętnastego i ona zwiedziła ze mną całkiem sporo świata i w dalszym ciągu jest w świetnej kondycji. Tak naprawdę nie jest ona droga, ponieważ kosztuje około stu złotych, jeżeli chodzi o ten najmniejszy rozmiar i generalnie wszystkie walizki w Action są naprawdę w bardzo dobrych cenach. Tutaj naprawdę stosunek jakości do ceny jest rewelacyjny, ponieważ cena jest niewielka, a jakość jest fenomenalna. Z walizką tak naprawdę nie dzieje się nic, w dalszym ciągu świetnie mi się ją użytkuje, pięknie wygląda, kółeczka działają tak, jak mają działać, z zamkiem się nic nie stało, nie jest też ona jakoś bardzo mocno porysowana, zniszczona, a jednak doskonale my dziewczyny wiemy, jak to jest z tymi drogimi walizkami. One po jednej podróży nie zawsze są w dobrej kondycji, tak więc po co jest przepłacać? Dosyć, że te walizki z Action naprawdę świetnie wyglądają, to również posłużą Wam na wiele, wiele lat. Ja jestem bardzo zadowolona, a więc z mojej strony możecie liczyć na polecenie. Ja również te walizki niejednokrotnie pokazywałam Wam w moich przeglądach i też pytałyście w komentarzu, czy są dobre, czy też niekoniecznie. Wiele z Was pisało, że jesteście zadowolone, że polecacie, tak więc ogromnie się cieszę, że macie takie samo zdanie, ponieważ walizki z Action to jest zdecydowanie rzecz, którą warto kupić na wakacje. Drugi ulubieniec, o którym muszę Wam opowiedzieć, to poduszka pod kark, pod szyję za, uwaga, uwaga, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest po prostu mój absolutny hit. Za każdym razem, jak gdzieś lecę i wyciągam to małe zawiniątko z torebki, to robi to niesamowitą furorę, ponieważ z takiego małego produktu robi nam się super poduszka, dzięki czemu mamy komfortową podróż i nie musimy się martwić o bóle szyi czy też karku. Jeżeli chodzi o wersje kolorystyczne, wydaje mi się, że jest tylko i wyłącznie ta szara, aczkolwiek jest taka fajna, klasyczna. Tutaj tą poduszkę należy nadmuchać. Po skończonej podróży ją Wkładamy i zobaczcie, jak ona zajmuje mało miejsca. A wiadomo, jak to z tymi dużymi poduszkami, zawsze brakuje nam na nie miejsca, zawsze brakuje nam do nich rąk, a to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Też już polecałam te poduszki moim wszystkim znajomym, rodzinie i każdy jest zachwycony, bo naprawdę uważam, że to jest fajna, praktyczna rzecz, a co najważniejsze, tania. I też już tą poduszkę miałam na kilku podróżach i w dalszym ciągu jest w świetnej kondycji, a kosztowała jedyne dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, tak więc serdecznie Wam polecam. Na pewno znajdziecie je w Action, one cały czas są dostępne z tego co widziałam, tak samo jak walizki, więc zdecydowanie polecam Wam zakupić sobie taką poduszkę na Waszą kolejną podróż. Kolejny gadżet zapewne doskonale znacie z mojego kanału, ponieważ miałam Wam już przyjemność pokazywać tą mini kosmetyczkę, w której znajduje się taki zestaw ratunkowy. Tak naprawdę znajdziecie tutaj takie najpotrzebniejsze rzeczy, które w kryzysowych sytuacjach zdecydowanie się przydają. Całość jest zapakowana w takie pudełeczko plastikowe i kosztuje to dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jeżeli chodzi o kolorystykę, jest tylko i wyłącznie ta wersja różowa. I tak jak sami widzicie, kosmetyczka jest naprawdę niewielka, dzięki czemu nie musicie się martwić, że zajmie ona Wam dużo miejsca w walizce. Ewentualnie oczywiście też możecie ją spakować sobie do bagażu podręcznego. Zapewne jesteście bardzo ciekawe, co w takiej kosmetyczce się znajduje. Wbrew pozorom jest tutaj naprawdę bardzo dużo produktów. Między innymi mamy gąbeczkę do makijażu, znajdziecie również patyczki kosmetyczne, są również wsówki, które wbrew pozorom często mogą się nam przydać. Do tego są również zatyczki do kolczyków. Niestety takie drobiazgi często na wakacjach się gubi, a dzięki temu, że są one w tej podręcznej kosmetyczce, zawsze możecie skorzystać z takiej zapasowej pary. Jest również mini lusterko, to nie będę Wam mocno nim świeciła. Jeżeli chodzi o takie kolejne gadżety, to są tutaj również dwie gumeczki do włosów. Mamy taką spinkę, taką żabkę. Jest również taki mini grzebień, tak więc ewentualnie gdybyście zapomniały swojej szczotki do włosów, macie właśnie taką alternatywę. Jest również wacik kosmetyczny wielokrotnego użytku, tak więc nie jest on tylko i wyłącznie na raz. Mamy również dwustronny pilniczek w ślicznym różowym kolorze i ostatnia rzecz, również bardzo często przydatna, to jest klasyczna agrafka. To jest naprawdę bardzo fajny gadżet, który uważam, że każda z nas powinna mieć. Czasami o takich drobiazgach zapominamy, a jednak one naprawdę w kryzysowych sytuacjach nam się przydają. Tak więc serdecznie polecam Wam zakupić. Kosztuje to niewiele, a zawsze przyda Wam się w podróży. Ja nie ukrywam, że też ten zestaw trzymam u siebie w samochodzie, żeby zawsze tą kosmetyczkę mieć ze sobą pod ręką, kiedy jestem poza domem. Serdecznie Wam polecam. Myślę, że będziecie tak samo zachwyceni, jak i ja jestem. Mój czwarty letni ulubieniec pochodzi z działu kosmetycznego i nie ukrywam, że teraz pomyślałam, ile jeszcze fajnych produktów mogę Wam z tego działu polecić. Tak więc jeżeli będziecie zainteresowane kolejną częścią, to oczywiście pokażę Wam moich kolejnych kosmetycznych ulubieńców. Natomiast jeżeli będziecie widziały tą mgiełkę wodną, to kupcie ją nad moją odpowiedzialność. Ona kosztuje około pięć sześć złotych.
Więc nie jest droga, natomiast od razu pragnę zaznaczyć, jest ciężko dostępna i ja za każdym razem, jak ją widzę, kupuję sobie chociaż jedno albo dwa opakowania na zapas, ponieważ jest tania, a działa rewelacyjnie. Tego typu mgiełki, tego typu wody termalne są dostępne oczywiście również w droższych cenach, chociażby taka najpopularniejsza chyba jest od marki Avène i ona kosztuje około trzydzieści złotych. No a tutaj za pięć złotych mamy praktycznie to samo, ponieważ to jest po prostu taka mgiełka wodna, która ma za zadanie odświeżyć naszą twarz, nasze ciało, taki efekt nawilżenia, taki efekt ukojenia, również efekt odświeżenia, ale również ona przedłuża nasz makijaż i dla mnie jest to opcja idealna na upały, kiedy leżę przy basenie hotelowym, kiedy chcę po prostu poczuć taką ulgę od tego słońca, to ta woda jest rewelacyjna. Tutaj też jest całkiem spora pojemność, mamy trzysta mililitrów i jest to mój ulubieniec. Tak naprawdę tą mgiełkę już kupuję sobie od kilku lat, ale tak jak też powiedziałam, jest ona dosyć ciężko dostępna. Bardzo fajnie się rozpyla, to jest taka delikatna mgiełka, o, już czuję ochłodzenie. Naprawdę serdecznie Wam polecam. Myślę, że to jest zdecydowanie produkt z Action, który warto jest kupić na wakacje. Ostatni ulubieniec, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to organizer na biżuterię i ten egzemplarz, który Wam teraz pokazuję, nie ukrywam, że nie jest ze sklepu Action. Te organizery z Action mają tutaj lusterko, co jest rewelacyjne, ponieważ macie takie małe lustereczko zawsze przy sobie, ale jeżeli chodzi o sposób organizacji, on jest bardzo podobny i ja zawsze na wakacje biorę bardzo dużo biżuterii, ponieważ chcę, aby do każdego outfitu była dopasowana osobno biżuteria. Najczęściej rzecz jasna nie biorę takiej drogiej, złotej biżuterii, tylko jakąś sztuczną, ale chcę mieć zawsze wszystko zorganizowane, chcę mieć zawsze wszystko na miejscu i ten organizer, ta mini szkatułka to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. W Action kosztuje ona około trzynaście złotych, więc to naprawdę nie jest dużo. Są dostępne trzy wersje kolorystyczne. Jest wersja beżowa, szara oraz czarna. Pokazywałam Wam je w moim ostatnim przeglądzie i uważam, że jest to rzecz, którą każda z nas powinna zabrać ze sobą w podróż. Też kolejny oczywiście atut to fakt, że jest to bardzo malutkie pudełeczko, nie zajmuje Wam dużo miejsca, więc jeżeli tej szkatułki nie chcecie chować do bagażu głównego, tylko chcecie sobie schować w bagażu podręcznym, to same zobaczcie, jak to mało miejsca zajmuje. Tak naprawdę ta szkatułeczka jest wielkości dwóch tych kosmetyczek awaryjnych, więc naprawdę to nie jest duże pudełeczko, a zawsze macie wszystko fajnie zorganizowane, nic Wam się nie zgubi. Dla mnie to jest rewelacyjne, ja uwielbiam takie rozwiązania, które są proste i praktyczne. No ale też cena oczywiście robi tutaj ogromną robotę, trzynaście złotych, a macie wszystko fajnie zorganizowane i nie musicie się martwić, że cokolwiek Wam się na wakacjach zgubi, bo lecimy na wakacje po to, aby odpocząć, aby się zrelaksować, a nie żeby się przejmować, gdzie dana rzecz po prostu się zgubiła. To wszystko, kochane, w moim dzisiejszym przeglądzie ulubieńców letnich ze sklepu Action. Jestem bardzo ciekawa, czy znałyście te produkty. Jeżeli tak, to dajcie znać, co o nich sądzicie. Oczywiście, tak jak zawsze, jeżeli macie do polecenia nam coś fajnego, jeżeli macie jakichś swoich ulubieńców, to podzielcie się nimi koniecznie w komentarzu. Ja zawsze czytam Wasze komentarze, na wszystkie odpisuję i uwielbiam czytać Wasze recenzje, tak więc już nie mogę się doczekać Waszych kolejnych poleceń.
No i oczywiście, jeżeli macie ochotę zobaczyć kolejną część moich letnich poleceń z Action, to dajcie mi po prostu znać albo w komentarzu, albo zostawcie łapkę w górę i wtedy będę wiedziała, że taki filmik powinnam nagrać. A tymczasem, kochane, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!